A więc dzisiaj moje pet shopy będą przedstawiać swoje imienia. A więc zaczynajmy. Oto foczka Nila. Oto <clears throat> nazywam się Foczka Nila i jestem foką. Yy, interesuję i bardzo lubię pływać. No więc lubię się <clears throat>
Dzień dobry, a więc ja nie jestem pet shopem, ale trochę to nieco rozsądny. Jestem kotem y, i mam na imię Elżbieta i bardzo lubię księgowość.
Jestem foczką Zuzaną. Jestem mamą dla foczki Sejli. Jak jej? Foczki te, foczki tej, co już się przedstawiała. Jestem jej matką i mam na imię, mówię, mam na imię i, i interesuję się um, sztuczkami takimi, co wam coś robię.
Jestem ojcem foczki Mily. Mam na imię Marcin i interesuję się, interesuję się, nie mówcie o to mojej żonie, interesuję się gołymi. Co
Ja mówię?
się żartuję. Um, interesuję się piłką, piłką taką delfinową, taką, ten, wiecie, poczową.
Dzień dobry. Mam na imię Ludmiła i jestem córką e, tych, tych foków, co już się przedstawiały. Foków, co się przedstawiały, czyli a, Macieja,
czy ja Marcina, czy jak tam, e, i tej drugiej, i ta dziewczyna, to moja siostra.
A ja mam na imię Ludmiła i interesuję się byciem wredną.
Jestem Sebastian i intera-, jestem zając, jestem zającem, czy tam królikiem inter-, i interesuję się sprawami domowymi.
To jest rodzinka dinozaurów. Jestem Bob, Shop, Shop i Dob i Dob. Interesujemy się łowami. Jestem Sandra i jestem chihuahua i interesuję się modą. Modą. Jestem Sofia, jestem kotem i interesuję się projekt. By in, interesuję się projektami, ale oczywiście ubrań. To są nasze chihuahua. Fa, Fadzia, Gima, Gima, Artusa i Dominika. I jakby coś, to w filmikach nie będę nazywał tak jak w tym.
Niektóre pet shopy, bo ja cały czas zapominam imion. To dziękuję.
Mm, jestem Magda i interesuję się łapchaniem takich czerwonych kropek. Mm. Ja jestem Katarzyna i interesuję się i interesuję się modą. Jestem Emilka. Jestem Senilka. Kamila. A ja jestem um, Mik. Mika. Miga. Interesujemy się mięsem!
A teraz zaczynają się chłopcy. Mhm.
Artur, Aleksander, a, przepraszam, Justin, King Kong i Bał Bał.
A więc, a więc na dzisiaj to już koniec stawiania pet shopów.